Why
Dlaczego jesteście skłonni wierzyć we wszystko, nawet w to, że przyczyną katastrof jest broń taka jak HAARP? HAARP? Żartujecie sobie ze mnie?
HAARP
HAARP może przesyłać trzy przecinek sześć megawata mocy.
an average hurricane
Przeciętny huragan potrzebuje sześćset milionów dziennie.
we, we take
Oznacza to, że wygenerowanie takiej ilości energii zajęłoby pół miliona lat. Chyba żartujecie sobie ze mnie.
that to trigger deep earthquakes.
Według naszych obliczeń, aby wywołać głębokie trzęsienie ziemi, potrzebne są tysiące bomb nuklearnych. Tysiące. I mu- musiałoby zdetonować na głębokości od trzystu do ośmiuset kilometrów w płaszczu Ziemi. Podczas gdy my, ludzie, jesteśmy w stanie przeniknąć zaledwie dwanaście kilometrów w głąb Ziemi. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku liczba głębokich trzęsień ziemi rośnie wykładniczo, co prowadzi do niszczycielskich trzęsień ziemi na powierzchni, takich jak trzęsienie ziemi w Turcji w tym roku. Żadna broń na Ziemi nie jest w stanie spowodować tylu zmian, jakie obecnie zachodzą wewnątrz planety.